Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj przedstawiam wam taki szybciutki, króciutki poradnik, jak włączyć tryb UEFA Euro 2024 w grze FC Mobile. Tak więc, jak widzicie, mamy już tutaj odpaloną grę. Poradnik jest zrobiony na życzenie jednego z widzów. Tak więc tutaj właśnie go robimy. I ogólnie właśnie ten turniej Euro możemy znaleźć tutaj po prawej stronie, jak nam się tutaj te wszystkie rzeczy na tym dużym takim właśnie pasku pojawiają. I mamy sobie ten tryb tutaj, więc wchodzimy, naciskamy to UEFA Euro i żeby tutaj grać ten turniej, odpalić go sobie, musimy kliknąć właśnie, moi drodzy, tutaj w UEFA Euro 2024 Tournament. Wciskamy go sobie tutaj. No i cóż, no i mamy tutaj do wybrania oczywiście poziom trudności, na jakim chcemy grać. I mamy właśnie różne poziomy trudności. Mamy beginner, amateur, semi-pro, professional, kurde, nie umiem się wysłowić, world class oraz legendary. No ja najczęściej gram na professional, chociaż możemy sobie teraz odpalić world class, tak dla przykładu. No i co nam się teraz tutaj pojawia? Pojawiają nam się wszystkie kraje, które biorą udział w Euro i możemy sobie wybrać kraj, w którym chcemy zagrać. I więc no nie będziemy się tutaj rozwodzić, jakie kraje są. Grają na Euro, myślę, że każdy z Was wie. Także dla przykładu wybierzmy sobie może tutaj Hiszpanię. Czemu by nie? No i teraz pojawiają nam się grupy oficjalne oczywiście, jakie mamy w tej chwili na Euro. Oczywiście możemy sobie to przetasować, że tak powiem, trzykrotnie. Tak, żeby nam się na przykład te grupy tutaj powymieszały. No i tak jak widzicie, no w tej chwili mamy zupełnie inne grupy niż mamy. Także więc tak to wygląda. No i żeby nacisnąć sobie play i tak naprawdę już się nam tutaj zaczyna. I możemy grać.
Także, moi drodzy, z mojej strony w tym króciutkim poradniku to by było na tyle. Trzymajcie się, siema!